Dzień dobry, nazywam się Damian Kwapisz, posiadam szesnastoletnie doświadczenie w branży finansowej, a od dziś będę dla Państwa prowadził serię nagrań na temat kredytów hipotecznych, jak również finansowania przedsiębiorstw. Zapraszam. Dziś opowiem Państwu o projekcie ustawy Bezpieczny Kredyt dwa procent. Przygotowałem siedem podstawowych punktów, warunków, jakie należy spełnić. Po pierwsze, wiek kredytobiorcy nie może być wyższy niż czterdzieści pięć lat. Dotyczy to jednego z dwóch kredytobiorców. Po drugie, kredytobiorca musi posiadać zdolność kredytową. Po trzecie, z programu będą mogły skorzystać single, jak i również małżeństwa, czy też osoby w gospodarstwie domowym, które posiadają przynajmniej jedno dziecko, własne lub przysposobione. Po czwarte, kredytobiorca nie może posiadać żadnej nieruchomości na siebie, jak i również prawa do lokalu spółdzielczego czy też domu. Wyjątkiem jest, jeżeli kredytobiorca nabył daną nieruchomość na zasadach spadku, ale udział w tej nieruchomości jest nie większy niż pięćdziesiąt procent, jak również nie zamieszkuje w tej nieruchomości. Po piąte, środki z tego programu mogą zostać przeznaczone na zakup nieruchomości na rynku wtórnym lub pierwotnym, zakup domu na rynku wtórnym lub pierwotnym, pokrycie wkładu własnego w spółdzielni mieszkaniowej, budowa domu, dokończenie budowy domu, jak również zakup działki, ale pod warunkiem, że będzie tam budowa domu. Po szóste, maksymalny wkład własny kredytobiorcy nie może być wyższy niż dwieście tysięcy. Po siódme, maksymalna kwota wsparcia dla singla nie może być wyższa niż pięćset tysięcy, tak więc nieruchomość nie droższa niż siedemset. Dla małżeństw lub gospodarstw domowych wsparcie wynosi sześćset tysięcy maksymalnie, tak więc nieruchomość nie może być droższa niż osiemset tysięcy. Wyjątkiem jest budowa domu na własnej działce. Tutaj ten limit wartości działki plus wsparcia nie może być wyższy niż jeden milion. Czy projekt ustawy Bezpieczny Kredyt dwa procent to faktycznie dwa procent? Odpowiem krótko. Nie. Aby dokładniej przybliżyć wyliczenia, będę posiłkował się slajdami z Ministerstwa Rozwoju i Technologii. Przykład kredytu w wysokości trzysta pięćdziesiąt tysięcy z okresem spłaty trzydzieści lat Oprocentowanie kredytu osiem przecinek czterdzieści sześć. Tak więc tutaj na tym slajdzie przygotowanym przez Ministerstwo Rozwoju i Technologii pierwsza rata bez dopłaty to jest trzy tysiące czterysta trzydzieści dziewięć złotych. Zwróćcie Państwo uwagę, że są to raty malejące. Pierwsza rata po dopłacie jest to rata tysiąc osiemset dwa złote. Również jest to rata malejąca. Jeżeli oprocentowanie kredytu utrzymałoby się na tym samym poziomie, czyli osiem przecinek czterdzieści sześć, za dziesięć lat rata kredytu wynosiłaby dwa tysiące dziewiętnaście złotych. Patrząc na ten slajd, zapewne zastanawiacie się, ile zyskacie przez okres dziesięciu lat. A więc odsetki, które zostaną poniesione przy kredycie bez dopłaty, biorąc pod uwagę raty malejące, byłaby to kwota ponad dwieście czterdzieści siedem tysięcy. Większość kredytobiorców jednak korzysta z rat stałych. Tak więc przez pierwsze dziesięć lat odsetki, jakie zostałyby poniesione, to dwieście osiemdziesiąt jeden tysięcy. A korzystając z tego programu, odsetki, które zostaną poniesione w pierwszych dziesięciu latach, to osiemdziesiąt trzy tysiące. Tak więc różnica to prawie dwieście tysięcy. Jeżeli chodzi o całkowity koszt tego kredytu przez okres trzydziestu lat, biorąc pod uwagę korzystanie z programu, wyniesie on trzysta trzydzieści cztery tysiące. Nie korzystając z programu i mając raty równe, koszt to sześćset piętnaście tysięcy. Oszczędność jest prawie dwukrotna. Na drugim slajdzie z Ministerstwa tutaj Rozwoju i Technologii mamy przykład kredytu mniejszego, ponieważ na dwieście pięćdziesiąt tysięcy z okresem spłaty dwadzieścia lat. Podobnie jak w przykładzie wcześniejszym, powiem od razu, ile i jaka jest korzyść kredytobiorcy. Tak więc jeżeli chodzi o koszt odsetkowy w, w ciągu pierwszych dziesięciu lat, korzystając z programu, zapłacone zostanie pięćdziesiąt trzy tysiące odsetek. A jeżeli chodzi o ofertę standardową przy równych ratach, sto osiemdziesiąt cztery tysiące. Tak więc różnica aż sto trzydzieści tysięcy na odsetkach. Jeżeli chodzi o całkowity koszt, odsetki do zapłacenia będą na poziomie sto czternaście tysięcy, korzystając z programu, a nie korzystając z programu i biorąc pod uwagę raty stałe, odsetki wyniosą dwieście sześćdziesiąt dziewięć tysięcy. Tak więc ponad dwa razy więcej niż korzystając z programu. Tak więc mam nadzieję, że od razu odpowiedziałem Państwu na pytanie, czy warto skorzystać z tego programu.
Oszczędność, którą pokazaliśmy wcześniej, jest bardzo duża. Tak więc krótko mówiąc, tak. Ale pod warunkiem, że oczywiście mogą Państwo i spełniają Państwo warunki brzegowe tego programu. Jeżeli nie, nie ma na co czekać. Na ten program można już rozglądać się za swoją wymarzoną nieruchomością lub też podejmować działania, które zmierzają ku budowie domu. Czy oferta kredytowa będzie taka sama w każdym banku? No niestety nie. Z tego względu, że każdy bank ma swoją politykę cenową. Tak więc marże w bankach różnią się. I dlatego jest istotne, aby przed przystąpieniem, przed sprawdzeniem, przed zweryfikacją sprawdzić kilka ofert w danym banku i wybrać te dla siebie najbardziej korzystne. Czy w projekcie ustawy przewidziane są limity co do wysokości składanych wniosków? Niestety jednoznacznie nie da się odpowiedzieć na to pytanie, ponieważ w projekcie, przynajmniej z deklaracji na ten rok, nie jest przewidziany żadny limit. Tak więc wszyscy, którzy są zainteresowani w dwa tysiące dwudziestym trzecim, czyli od pierwszego lipca, jeżeli ten projekt wejdzie w życie, mogą składać wnioski. Jednakże w ustawie tego projektu są wytyczne, ile tych wniosków maksymalnie ma zostać przyjętych. W pierwszym roku, czyli w tym dwa tysiące dwudziestym trzecim dziesięć tysięcy, później czterdzieści tysięcy, a do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku łączna liczba wniosków ma wynosić sto pięćdziesiąt pięć tysięcy. Pewnie zastanawiacie się Państwo, czy sto pięćdziesiąt pięć tysięcy wniosków w projekcie ustawy to jest dużo, czy też mało. Mogę odpowiedzieć, że nie, nie jest to dużo, ponieważ liczba wniosków uruchomionych kredytów hipotecznych w dwa tysiące dwudziestym drugim roku wynosiła sto dwadzieścia sześć tysięcy i była prawie o połowę mniejsza do roku poprzedniego. W roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym liczba wniosków wynosiła dwieście pięćdziesiąt sześć tysięcy. Średnia liczba wniosków w okresie ostatnich czterech, pięciu lat kształtuje się na poziomie około dwustu tysięcy. Tak więc założenia projektu mówią nam, iż trzydzieści procent z tych wniosków powinno skorzystać z dofinansowania. Biorąc pod uwagę założenia projektu i ilość uruchamianych wniosków kredytów hipotecznych w Polsce, można dojść do wniosku, iż pula może być w późniejszych latach ograniczona, ponieważ budżet nie jest zapewne elastyczny i nie rozciągnie się i nie wystarczy tych środków dla wszystkich. Jak ten program wpłynie na ceny nieruchomości w Polsce?
siódmego marca Komisja Nadzoru Finansowego wystosowała pismo do banków mówiące o zmianie lub inaczej rekomendujące zmianę buforu liczenia zdolności kredytowej. Do tej pory wynosiła ona pięć procent. Teraz banki, które korzystają z kredytów lub udzielają kredytów na stałej stopie, e, na stałej stopie, mogą zastosować bufor dwa i pół. W pozostałych przypadkach ten bufor ma być wyższy niż dwa i pół, jednakże ich wysokość ma ustalać sam bank. Przy stopie zmiennej zalecany bufor jest powyżej dwóch i pół procenta. Jednakże tutaj jest dowolność i banki mogą sobie samemu ustalać te wartości. Czy to będzie dwa przecinek sześć, dwa przecinek siedem, dwa przecinek osiem, czy też pięć, jak do tej pory. Odpowiedzialność za te decyzje bierze zarząd. Również jeżeli banki zastosują oprocentowanie stałe w całym okresie finansowania, tego buforu nie musi być. Tak więc jestem przekonany, że banki w niedługim czasie przygotują takie produkty dla kredytobiorcy, aby ta zdolność kredytowa była liczona bardziej przychylnie. Co za tym idzie, banki będą mogły uruchamiać więcej finansowania z tego względu, iż więcej kredytobiorców będzie miało wyższą zdolność. Zapraszam Państwa do kontaktu ze mną bezpośrednio w celu weryfikacji Państwa warunków brzegowych, jak i również sprawdzenia zdolności kredytowej, czy ten program jest dla Państwa i czy mogą Państwo z niego skorzystać, jak również jakie oszczędności w Państwa przypadku ten program niesie. Link zgłoszeniowy, jak i również numer telefonu znajduje się poniżej. Zachęcam również do subskrypcji naszego kanału, jak i również wciśnięcia dzwoneczka, abyście Państwo byli na bieżąco z nowinkami, nowościami i z moimi tutaj nagraniami. Dziękuję.